Siemanko, z tej strony Matix. A dzisiaj są urodziny Brawl Stars. Tak, dzisiaj są urodziny Brawl Stars. I mamy w sklepie darmowego Megaboxa. Tego się od Supercella nie spodziewałem. Naprawdę świetny prezent. Zaraz sobie go otworzymy. Jak widzicie, mam na swoim koncie klonowego Barleya. Kupiłem go na tamtym odcinku. Jeśli nie oglądaliście, no to nadróbcie sobie. Także zostawcie też łapkę w górę oraz subskrypcję, bo lecimy po 50 subów do końca roku. Nie wiem, czy nam się uda, ale spróbujemy. Spróbujemy. Także co? Zagrajmy sobie jedną rundkę, a potem otworzymy tego megaboxa. Fajnie, jakby wypadł mi Star Power na przykład. A chyba jedną z najbardziej rzeczy, której chciałbym dropnąć, kruk. Chciałbym mieć kruka. Tak, chciałbym mieć kruka. Także kogo weźmiemy sobie? Może weźmy Piper? Piper sobie weźmiemy. Ściszę trochę też Brawl Stars, żeby wam nie przeszkadzało, jak mówię. Bo widziałem, że w tamtych odcinkach miałem za głośno po prostu Brawla. Także zagrajmy sobie. Okej. Piszcie też w komentarzach, czy coś wam wypadło z tego megaboxa. Chyba że jeszcze nie otwieraliście. Także pochwalcie się w komentarzach. Ej, Spike zabił mojego teammate'a. Okej, Spike raz. Jakbym go trafił jeszcze dwa razy, to by zginął. I pewnie da ulta. Dobra, fajnie. Na razie jest Spox. Zabiłem go. Jakbym trafił tego Spike'a, to by było dobrze. Dobra, coś tam Szelka to robi z tym Spike'iem. Gdzie jest ten Spike? Tu? Dobra. Nie, tam jest, na dole. O kurde, Ems, Ems, Ems. Pa Ems. Ulta, dobra. Kurde, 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 Spike. No niestety, czwarte miejsce. No ale dobra. <clears throat> Także co? Otwieramy tego megaboxa. No to idziemy do sklepu i uwaga, darmowy megabox. Jest mega skrzynka. Uwaga, 5 itemów. No niestety. Może następnym razem się uda. No dobra. 9 do Ems, 11 do Penny, 23 do Dynamike'a, do Brocka aż 47, 57 do Karla i 2 bonusy, 2 tikety i 6 gemów. Bardzo fajna skrzyneczka. Gemy się też przydadzą na świąteczne skiny.
Także zagrajmy sobie jeszcze parę rundek. Albo zagrajmy tym, co nam wypadło. To może zapamiętają sobie najbardziej z tego megaboxa Emz. Więc zagrajmy sobie Emz. Właśnie dajmy tu jeszcze nie przeszkadzaj, żeby nam nie przeszkadzali. Także dobra, zagrajmy sobie jeszcze Emz. Zatem ostatnio nas przecież Emz ze Spike'iem rozwaliła, ale nie posiadam Spike'a, więc wezmę Emz. Także gram z jakimś Domi.
I'm only here for the trophies.
Postaraj się, Domi.
I can finally breathe again.
Postarajmy się, żeby to wygrać. Okej. Dzisiaj też wleci pewnie podobny odcinek na kanał Enzo i na kanał Dinozaura. Myślę, że powinien wlecieć. Poza tym Dinozaur będzie robił opening i będzie też miał niespodziankę, ale to dowiecie się już na jego kanale. Także wbijajcie. Kanał Dinozaura to Dinozaur Ety, a kanał Enzo to jest Enzo i taka podłoga jakby. Wiecie, o co mi chodzi, więc
Try some zombie by me.
no to wbijajcie do nich na kanał, subskrybujcie, naprawdę się opłaca, polecam. To was nic nie kosztuje, a dużo daje. Okej. Sorry, że tak mało mówię, ale się skupiam na grze. Także okej. O kurde, o kurde. To jeden tłusta jaki Spike, jak powiedziałem, tłusta Spike, jeszcze ta. A przecież to jest Sandy. Jeszcze on, nie ta Sandy. W sumie z wyglądu przypomina trochę dziewczynę, ale ja już się przyzwyczaiłem, że MC, znaczy MC, co ja mówię? Że po prostu Sandy to jest chłopak. Dobra, posiedzimy sobie tu trochę. Dobra, na razie jest spoko. 4 drużyny. Fajnie, jakby jeszcze dwa zginęły, to by było drugie. Nie, pierwsze by było. Jakbyśmy dwa razy... Nie, drugie by było, jakbyśmy dwa razy... A nie, bo jesteśmy jednym meczu czyli by było drugie, no. Nie, pierwsze. Sorry, sorry, że tak. Dobra, nieważne co by było. Nieważne po prostu. O, Penny rozwaliła... Nie Emz, Penny nie rozwaliła Emz, tylko rozwaliła Sandy. Sandy. Dobra, myślę, że mamy bardzo małe szanse to wygrać. Także dobra, ale drugie miejsce też jest spoko. Plus 7 pucharków. Myślę, że jest ok. Także dobra.
Na razie tych skrzynek nie będę otwierał, bo coś tam pozbieram. Może na update mi też wypadnie parę gemsów i tak dalej. Więc ktoś dołączył do klubu. Kurdupel Exe. Pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam serdecznie. Właśnie, wbijajcie też do klubu naszego Polskie Legendy. Jest to oficjalny klub mój, Dinozaura. No i reszty koksów z naszego klubu. Damy Ci oczywiście ST członka, jeśli subskrybujesz nasz kanał oraz jeśli subskrybujesz mój kanał Dinozaura oraz Enzo, to wtedy dodam Cię do znajomych. Tak, dodam Cię wtedy do znajomych. Także myślę, że się opłaca. A my zagrajmy sobie jeszcze rundkę. Może na zadymie. Nie? Zagrajmy na zadymie. Ems. Okej. Liczyłem z tego megaboxa na Star Power, ale no może być to, no. Za darmo, no to się opłaca, no. Jak za darmo, to się opłaca. Też mam 73 gemy, ale tego megaboxa, jak pewnie widzieliście w sklepie, nie kupię dzisiaj. Nie kupię go, więc po prostu zbieram na świąteczne skiny. Bo myślę, że się bardziej je będzie opłacało niż megaboxy. Dobra, to jest jakaś tam, ojeju, czemu ja tu odeszłem tak daleko? Nie wiem, czy moi sobie poradzą tam. O, dobra, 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 radzimy sobie jakoś. Okej. Chyba nic mi nie dał ten ult. O nie, ten odcinek, o nie, szybko Mortis, Mortis. Okej. Dobrze, że mamy Mortisa w teamie. Dobra, podaj, podaj to. Typie. Typie, co ty zrobisz? Aha, dobra, niech będzie. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Prawie, ja już prawie byłem w bramce, XD. Okej, pójdę sobie z ultem. Może to trochę bezpieczniejsze jest. Z ultem. No, masz to dni. Okej. Falcon. To jak on się nazywa Falcon?
I'm only here for the trophies.
Nie wiem, nie patrzyłem, jak się nazywa. Ja mam jakiegoś Szymona w przeciwnym. Pozdrawiam cię też, Szymon. Jeśli to oglądasz. Dobra. Dobrze grasz, Szymon, naprawdę. Szymon 154. Tak, to jest Falcon podłoga TR.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Także okej. Nie, jakąś sobie nazwę tam zrobił. Własną. Tak samo mój Matix znikąd nie wziąłem, naprawdę. O, strzelił gola. W ogóle Matix, ja po prostu sobie taką wymyśliłem. No niby na YouTubie jest parę Matixów, ale to jest moja nazwa tak jakby własna. Nie skopiowałem tego ani nic w tym stylu, tylko po prostu sam to wymyśliłem. Tak samo było z dinozaurem i Enzo.
Jest! 17 sekund przed zakończeniem rozgrywki zakończyła się rozgrywka XD. Dobra. Fajnie. No jest spoko, spoko. Ale z tego megaboxa nie był najgorszy drop. Musicie to przyznać, że za darmo no to się opłaca. Także co, no to ostatnią rundkę sobie zagrajmy, tym razem może na zbiorach, bo to początkowy tryb, więc początkowy tryb, a zakończeniem odcinek grając Leonem. Także lecimy. Obyśmy to wygrali. O kurde, mają Leona Kruka na Star Powerze nawet. Chyba że Leona też mają na Star Powerze, ale wątpię. Bo Kruka widziałem, że mają. Kruk? Nie, no właśnie, Leon nie jest na Star Powerze. Kurde, jest ta mapa taka troszkę dziwna. Znaczy jest spoko, nie mam nic do tej mapy, ale wolałbym, żeby była inna. Z takim teamem jak mają moi przeciwnicy, to trudno będzie, ale może się uda. Może, może, może. Okej, ja tam obijam coś tam. O kurde, o kurde, ej, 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 to nie może się przegrać, nie możemy przegrać, ej. Halo, halo. Nie, ja przed chwilą myślałem, że mam ten Star Power do Leona, że jak zniknę, to będę się leczył. Bo na botach grałem też ostatnio. Dobra. 5 na 3, o kurde. O kurde, mam lagi, ktoś do mnie dzwoni. O, dinozaur akurat do mnie dzwoni. Ojej, przegrałem. O, wywaliło mnie, o co chodzi? Aha, dobra. Sorry naprawdę, ale nie wyciszyłem telefonu itp. Dzwonił do mnie dinozaur. No. O, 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 o! Dinozaur, pomogłeś nam, zadzwoniłeś jakoś. Nie wiem, co się stało. Pozdrowienia dla dinozaura. Piszcie serduszka dla dinozaura w komentarzach. Nie wiem, jak on to zrobił. Dobra, fajnie. 2, 1. Dobra, fajnie. Okej, 8+, wygrana bitwa. Cieszę się. Fajnie, naprawdę fajnie. Przydadzą się te żetony i też zwykłe żetony. Te duże i te małe. Także z tym openingiem i znaczy to nie jest opening, to jest takie małe parę skrzynek, ale zostawiam to na święta, może mi coś dropnie albo jakieś kolejne gemsy, żeby sobie kupić właśnie jakiegoś skinka świątecznego. No to co, także kończymy już ten odcinek. Żegnamy się. Życzę wesołych świąt, chociaż przed świętami jeszcze pojawią się pewnie parę odcinków, także co, żegnamy się, cześć!